Porozmawiam dzisiaj z Wojtkiem Kłodzińskim. Jest to seryjny przedsiębiorca, który na swojej drodze już od młodzieńczych lat naprawdę zrealizował wielką ilość pomysłów biznesowych. Porozmawiam z Wojtkiem na temat tego, czym jest nastawienie w biznesie, jakie cechy posiada oraz jak to nastawienie zderzyć z faktami i liczbami, aby pomysły biznesowe mogły realizować się skutecznie. Zapraszam do tej rozmowy. Co byś powiedział o samym nastawieniu w biznesie? Jak ty uważasz ten element za istotny?
Mhm.
Tak? Czyli w zasadzie to, jakimi jesteśmy ludźmi. To, co powoduje, że mamy tę wizję, mamy tę misję.
Mhm.
Tak? Nastawienie to też właśnie formułowanie celów. Nastawienie to również element związany z kulturą ogólnie, tak?
Mhm.
Z wartościami, jakimi się może też chcemy otaczać. Tak? Czyli tworzenie takiej wewnętrznej kultury organizacyjnej, która no płynie od też właściciela, tak? Oraz to, co powoduje, że no my chcemy osiągać jakieś wyniki, jakieś szczyty, tak?
Mhm. Tak.
Zdobywać ambitne, ambitne cele.
Tak, nastawienie powinno być podkręcane właśnie naszymi takimi aspiracjami przyszłości, gdzie chcemy w ogóle wylądować za 5-10 lat. Bardzo często jak spotykam człowieka, pytam się, budzisz się za 7 lat o 9 rano w środę, gdzie jesteś, co robisz?
Mhm.
Idzie wszystko, ale to wszystko idzie tak, jak tylko byś chciał.
Mhm.
I gdzie się znajdujesz? I większość ludzi, no niestety, ma duży problem, żeby w ogóle odpowiedzieć na takie pytanie. I dobrze mieć gdzieś tam daleki przyszły cel, chociaż ja w sobie widzę taką wadę, że żyję tak mocno przyszłością, tymi planami, że nie skupiam się na teraźniejszości i cieszeniu się z tej drogi do celu.
Mhm.
To jeszcze jest bardzo istotne w tym nastawieniu, żebyśmy potrafili każdego dnia przychodzić do firmy i patrzeć na progres.
Okay.
Dlatego też jest ważne monitorowanie tego progresu, bo wtedy, mimo że ten cel jeszcze jest daleko, ale widzimy, że po kolei do niego dążymy, że udało nam się zrobić, odhaczyć to zadanie, to zadanie, to zadanie.
Mhm. Mhm.
I to podkręca, daje satysfakcję i podkręca to nastawienie. Robienie z dobrym nastawieniem wiąże się też z dobrymi celami, które spełniają nasze oczekiwania przyszłości. I tak naprawdę to jest moim zdaniem kluczowe, żebyśmy po prostu robili spójnie z tym, do czego chcemy dążyć. Aha, i jeszcze <laughs> kolejna sprawa, na przykład nienawidzę budzika.
No.
I teraz jeżeli miałbym nastawienie takie, że <laughs> muszę codziennie wstać 7 rano, no to już to nastawienie by <laughs> mocno opadło.
No.
Ja na przykład daję sobie tak, że budzę się, jak się obudzę, bez budzika i wtedy mam werwę, chęć do działania.
Mhm.
Są jakieś kluczowe takie elementy w życiu, takim codziennym, prostym życiu, które muszą być spełnione, żeby człowiek był szczęśliwy i dla mnie jest na przykład wysypianie się.
Słuchaj, no bo będąc przedsiębiorcą, można powiedzieć, że kształtujemy trochę tą naszą rzeczywistość, tak? Jakby też idąc tą drogą i mając jakby te właśnie możliwości, możemy to sobie wykreować tak, jak chcemy, tak?
Mhm.
To jest jakby, myślę, że
Tak. Duży atut bycia przedsiębiorcą.
tak. Ale ma to swoje też przecież, no, nazwijmy to negatywne strony, tak?
Mhm.
Bo niektórzy popełniają ten błąd, że pochłaniają się totalnie, tak?
Mhm.
Jakby tworzą sobie sami rzeczywistość, w której można powiedzieć, no, sami się wyniszczają. Byłeś też w takim miejscu?
Jest, tak, byłem i wylądowałem w szpitalu pod kroplówką, <laughs> nawet do takiego stopnia. I od tamtego dnia powiedziałem sobie, że nie pracuję w weekendy i zauważyłem, że efektywność moja mimo wszystko wzrosła. Też wyjeżdżam na wakacje co 3 miesiące na około 10 dni. I zauważyłem, że jak już ma dojść do wyjazdu, to te tydzień, dwa, wiem, że za tydzień, dwa wyjadę, więc cisnę na maksa, bo mam werwę, bo już mam w głowie, że zaraz wyjeżdżam.
Mhm. Okej.
A z kolei po powrocie jestem wypoczęty i też dużo łatwiej, dużo lepiej mi wszystko wychodzi. Więc w roku co najmniej ze 4-5 wyjazdów takich realizuję.
Mhm.
I to też daje tą dodatkową energię do działania.
Czyli mogę wysnuć wniosek, że w nastawieniu samym, tak, poza celami biznesowymi, poza dążeniem do jakiejś wizji, misji, kształtowaniem jej i tak dalej, jest ważne to, co robimy dla siebie jako ludzie, prawda?
Mhm. Mhm. Zdecydowanie. Biznes ma być dla nas, a nie my dla biznesu i na co dzień powinniśmy dbać również o siebie, bo jeżeli my mamy dobrą kondycję, jesteśmy wysportowani, spełniamy swoje jakieś hobby, to to się przekłada później na nastawienie w biznesie. I zauważyłem, że jak mam dobrą kondycję, jestem uśmiechnięty i w życiu takim prywatnym się powodzi, to tak samo w biznesie później się to przekłada na lepszą motywację do działania.
Mhm. Ta równowaga po prostu tak jak wszędzie musi być zachowana.
Mhm. Ja nie rozumiem na przykład osób, które w wieku 50 lat mówią, że oni 10 lat temu byli na urlopie i od takiego czasu nic, po prostu nigdzie nie wyjechali.
Mhm. Masakra. No to jest totalne wyniszczenie, wypalenie, o to się tak nazywa.
Mhm. Tak, tak.
Nie? Totalne wypalenie siebie w biznesie.
Na przykład jak sprzedałem, przepraszam, jak sprzedałem swoją firmę dla takiego pana, który właśnie jest gdzieś koło po 50, No to moje było pytanie, a co na co dzień, czym się pan interesuje, co pan robi, czy podróżuje?
Mhm.
No i on właśnie powiedział, że najdalej to był powiedzmy tam gdzieś raz w Niemczech czy w Czechach i przez tyle lat mając takie możliwości nigdzie nie wyjechał.
Chciałbym tak zaczepić ten temat związany z planowaniem biznesu, jakby przejść z tego nastawienia jako jeden element, który tutaj jest niezbędny w planowaniu biznesu.
Mhm.
Że jakby mamy to nastawienie, ale do tego działania potrzebne są właśnie fakty, liczby. Jak ty znajdowałeś równowagę w tym aspekcie? Jak planowałeś biznes? Jak to na przykład?
Znaczy pierwsze co, to zawsze była taka nakrętka. Jest nowy biznes, jest nowy pomysł, dawaj działamy. I jakby jakiś tam wspólnik do tego, osoba, z którą ten pomysł się rodził, to później mówię, koniecznie trzeba siąść do tego Excela i to wszystko przekalkulować.
Mhm. Mhm.
Później kolejnym elementem jest ustalenie też pomiędzy sobą zadań, bo wiele spółek, a nawet większość, pada przez to, że jest albo za dobrze, albo nawet za źle.
Mhm. Tak.
Przepraszam, zbyt źle, a czasem za dobrze.
Tak.
I jest sytuacja, że obroty w firmie są dużo większe, mamy dużo większe zyski i jednemu wspólnikowi to wystarcza. On mówi, dobra, to ja już jadę na Kanary, nie, kupuję jacht i ja już nie chcę więcej pracować.
Mhm.
A drugi mówi, nie no kurczę, dawaj jeszcze do wyceny tam miliarda dojedziemy i ciśniemy.
No.
A on mówi, ale po co mam się wypalać, ja już chcę odpuścić.
No.
I w tym wypadku, moim zdaniem, takie najłatwiejsze, racjonalne rozwiązanie, jakie mogę polecić, to jest dzielimy się górką po połowie, ale jakby wyceniamy swoją pracę, jakbyśmy byli na etacie w firmie.
Mhm.
Czyli ja się zajmuję finansami i to powiedzmy jest warte, nie wiem, 5000 miesięcznie.
Tak.
Ty się zajmujesz logistyką, to jest warte, nie wiem, 6000 miesięcznie.
Mhm.
Jeżeli ty przestaniesz to robić, to te 5000 nie dostajesz, ale dzielimy się górką to, co zostanie.
Mhm. Tak.
Czyli ten, co robi, to ma i pensję plus procent, a drugi ma tylko wtedy na przykład procent.
Mhm. Czyli po prostu takie no, zdrowe podejście do ten. Myślę, że to jest bardzo ważna wskazówka w ogóle dla młodego biznesu, tak? Bo
Najgorsze co, to jest podjarać się tematem bez biznesplanu, założyć na drugi dzień firmę, dawaj robimy.
tak.
To naprawdę to zawsze się praktycznie kończy problemami, kłótniami. Lepiej jest konkretnie rozdzielić zakres obowiązków, kto co robi, za co ile dostaje i co w przypadku, kiedy jest właśnie dobrze, źle, może będziemy chcieli wyjść za granicę, co w przypadku, kiedy wykupi nas jakiś fundusz i nawet na starcie zaprojektować sobie kilka różnych dróg i w zależności od tego już chociaż mamy zarys, w jakim kierunku ze wspólnikiem się dogadamy.
Mhm. Mhm. Co sądzisz w ogóle o modelu rozwoju organizacji?
Mhm.
Czy będąc w tylu biznesach dostrzegłeś jakiś schemat, który tutaj funkcjonuje?
Schemat?
No bo jednak pewna schematyczność, no weźmy prosty przykład, tak?
Nie czuję, że... Mhm.
Najpierw pojawia się pomysł biznesowy, potem pojawia się właśnie ochłonięcie Excel, potem
Tak. Tak. Powiedzmy ta rejestracja już, wynajem biura.
rejestracja, robienie loga, robienie stron, nie?
Tak. Tak. Mhm.
Jest pewien pattern, który ten, nie? Czy ty dostrzegłeś jakiś pattern, byś potrafił tak powiedzieć, słuchaj, odpaliłem 10 biznesów, punkty, które się pojawiły we wszystkich, to są na przykład takie, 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 takie.
Mhm. Mhm. Znaczy to, co mówisz właśnie, czyli na początku od razu zaczynamy od jakiegoś tam zaprojektowania loga, strony internetowej, natomiast to jest tylko ten zalążek, a później każdy biznes, uważam, idzie już w swoją stronę i ciężko byłoby mi powiedzieć taki uniwersalny pattern. Dla mnie uniwersalne narzędzie to jest Excel. <laughs> Jeszcze raz, już dzisiaj któryś raz powtarzam, ale to jest naprawdę istotne, żeby zrobić sobie w tym Excelu rozpiskę nie tylko samych kosztów, ale też projekcji przychodów, projekcji co w przypadku, kiedy będzie szło dobrze, projekcji kapitału, bo na przykład mamy na start załóżmy 1 000 000 złotych i teraz wydajemy ten 1 000 000 złotych na zrobienie projektu, ale się okazuje, że w momencie startu, jak już za 1 000 000 złotych zbudowaliśmy aplikację, no to jeszcze potrzebujemy kolejny kapitał na utrzymanie tej firmy przez kilka miesięcy, zanim ona zacznie zarabiać na swoje koszty.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj na te koszty przyszłe też trzeba zaprojektować jakiś budżet.
Mhm. Mhm.
I no Excel to wszystko odpowiada na te wszystkie pytania.
Czyli umiejętne takie też przewidzenie właśnie tych kroków, tak?
Mhm.
Czyli trzeba wiedzieć, że jeżeli strona powstanie, no to potem my musimy podjąć działania, które spowodują, że na tą stronę ktoś w ogóle przyjdzie, tak?
Mhm.
Jak już przyjdzie, to musimy mieć też przemyślane powiedzmy strategie, schematy, które spowodują, żeby z nim po prostu biznesowo gadać, tak?
Tak.
Czyli sprzedać mu to, nie?
Mhm. Tak.
Zakontraktować tak zwane. No później trzeba dowieść, tak?
Mhm.
Czyli też musimy mieć sprawność w realizacji samego zlecenia. Miałeś takie przygody w swoim życiu, że biznes szedł za dobrze i nie można było ogarnąć kuwety, <laughs> na przykład?
Mhm. Bywały takie momenty. Miałem właśnie sklep internetowy, gdzie w pierwszym miesiącu sprzedaliśmy 165 kanap przez internet. To był pierwszy miesiąc.
Mhm.
Ja jeszcze byłem, pamiętam, 2 tygodnie w Tajlandii w ciągu tego <laughs> pierwszego miesiąca i gdzieś tam z laptopa to odpalałem. I mój wspólnik nie był w stanie dowieść tego właśnie w ciągu 3 tygodni, tak jak zapowiadaliśmy, i trzeba było przepraszać klientów na start, niektórym trzeba było oddać pieniądze, bo za dużo się sprzedało i on nie zdążył tego dostarczyć.
Mhm. No, Czyli ten element firmy związany z wyprodukowaniem wtedy polek, czyli za duża siła sprzedaży.
No bo tak łatwo się mówi, że słuchaj, ja mam te meble za tyle, sprzedamy je za tyle, mamy biznes, jutro zakładamy i będzie dobrze. Ale to cała logistyka wokół tego często, no to niestety może przyhamować albo zniszczyć rentowność tego biznesu. Ja jeszcze, przepraszam, miałem taki przykład sklepu ze zdrową żywnością, gdzie średnia wartość koszyka była na poziomie 80 zł.
Mhm.
I gdzieś tam źle była podpisana umowa z księgowością, gdzie za każdy dokument było brane chyba 5 zł.
Mhm.
No okej, tylko że teraz tak, zakup tego towaru był 5 zł, zaksięgowanie też się okazało, że księgowa bierze to jako dekret księgowy, też jako dokument 5 zł. Później wpływ na konto za sprzedaż 5 zł i za wystawienie faktury sprzedażowej 5 zł.
No.
Wyszło 20 zł za jedną transakcję, gdzie 80 zł jest obrotu na koszyku, a rentowność była na poziomie 15%.
No. No.
Więc się okazało, że księgowa tylko <laughs> zarabiała, a my nie.
No to jest ciekawa, ciekawa historia i te wszystkie elementy trzeba dobrze, dobrze mieć przemyślane. Wszystko dąży do równowagi, tak jak tutaj poruszyliśmy w tej rozmowie. Czy to w kwestii planowania biznesu, trzeba polatać, trzeba pochodzić po ziemi. Czy to w działaniach stricte biznesowych, tak? Dobrze zorganizowany marketing i dobrze zorganizowana sprzedaż musi być później obsłużona no, dobrze funkcjonującą, nazwijmy to fabryką, tak? Czy elementem, który...
Tak, tak. Ważne, żeby w marketingu była jedna zasada. Wkładamy złotówkę i ze sprzedaży produktu musimy mieć przychód, znaczy zysk już ponad tą złotówkę.
Mhm.
I to jest najprostszy wzór. Jeżeli wkładamy w reklamę na Facebooku 2000 zł, to musimy sprzedać towaru na przykład za 10 tysięcy, na który mamy 25%, czyli 2,5 tysiąca zysku i wtedy wiemy, że ten marketing ma sens.
Mhm.
I to jest kluczowe, żeby po prostu z włożonych pieniędzy zysk ze sprzedaży był adekwatny, uwzględniając również reklamację, transport, logistykę całą i to wszystko.
Czyli wszystkie po prostu elementy. Wojciechu, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę.
Dzięki.